Siemano, sobota rano! Witam was w kolejnym vlogu. szóstego sierpnia. Mamy niedźwiedzia. Stary rozrzutnik zaczepiony. I będę jechał rozsiewać komposty po rzepakach albo kompofarmę pod rzepak. Przyjechałem do tatuśka sprawdzić, bo wysiewa poplon. Tutaj jest pole po pszenżycie i jest poplon pszenżyto z rzepakiem. I cóż mogę powiedzieć, przyjechałem sprawdzić, jak leci ten rzepak z tego siewniczka, bo wczoraj mu wstępnie ustawiłem. Też, żeby za dużo tego rzepaku nie wysiać. Tak, jeżeli chodzi o poplon, to śmiało wystarczy te dwa kilo, bo pszenżyta wyrośnie, także no i tak chyba więcej wyleci tym siewniczkiem, no ale zobaczymy zaraz. Tutaj nic nie znajdę, bo tutaj to talerze przysypują, wał przygniata, zobaczcie jaki jest e, niedobór wody, no jakaś tam wilgoć, zobaczcie. No coś to jest, tak? Jakaś wilgoć, no nie ma, nie ma, że, że po prostu nie ma nic tej wilgoci, no ale jest słabo. Tutaj kosiliśmy aksjalem, zobaczcie, słomy nie ma praktycznie. Nie wiem, nie widzę pszenżyta, ale dużo i wiecie czego jest? Widzicie? Kłosów połamanych było przez zwierzynę. I tak będzie łąka na polu, więc to takie sprawdzenie to kant tyłka robi. Zobaczcie, ile tu kłosów połamanych jest. To i tak będzie łąka. Mimo że podbieracze były, kłosy na ziemi leżały i tutaj mamy las. Jedzie Janusz. Edward z Januszem. Ten siewniczek wysiewa, ta strona bardziej zawsze. Trzeba korytko przykręcić. O. Jakiś korzeń się wbił w talerz.
Jest. Polecam nasiona rzepaku. Więc wydaje mi się, że jest ok. Powinno być dobrze. To też nie ma co siać tego rzepaku, Bóg wie ile, żeby było sto roślin na metrze, bo tutaj i tak ten poplon tylko mija termin i go będziemy orać i siać pszenżyto, bo był w planie, była w planie tutaj kukurydza, ale z boku kukurydza wysycha i powiem wam teraz wynajmować siewniki, wszystko, więc no zobaczymy do momentu, aż kombajn nie wjedzie, ale ja nie widzę tam plonu większego jak osiem ton tej kukurydzy. Zapowiadała się pięknie na dwanaście czternaście ton. Teraz w lipcu brak opadów spowodował właśnie, że no jest jak jest, nie? Zaraz mogę podjechać wam i ją pokazać. Ale puder, masakra. Niedźwiedź nie będzie chodził z nowym rozrzutnikiem, bo ma wałek na tysiąc, a tam jest maksymalne obroty w instrukcji pięćset czterdzieści. No i powiem wam, że tamten rozrzutnik jest zdecydowanie za duży do niedźwiedzia, a do Pumy idealnie pasuje. On ma swojego gnojarza. Zobaczcie, gdzie jest ziemia. Jaka piękna kukurydza w domku. A wyjeżdżamy na górkę. I tak samo, pszenżyta nie było, kukurydza chwilowo była i dzisiaj i tak jej nie ma. I co wy na to? Taki podobno miód. A miało być tak pięknie, ale nie będzie. <laughs> No i dobra, szykujemy adapter do wyjazdu. Zobaczcie, co tu jest, siatki, sznurki. Więc to jak ktoś chce sprzedawać obornik, to niech sprzedaje go dobrego, a nie ze sznurkami. To jest masakra, zobaczcie. Zobaczcie, ile sznurków. Ale mamy takie cudo.
I się nie czaimy, nie bawimy. Działamy. Kurwa. Sacrebleu. Także widzimy się gdzieś na polu, bo to żmudna robota.
No i dobra, moi mili, wyjeżdżamy, brat jedzie Pumą, a ja jadę niedźwiadkiem. Ale sprzęt. Fajny ten Apollo, taki... Powiem wam, że do Pumy to mógłby być większy, ale jest ok. Jest idealny, nie jest za mały, nie wygląda, nie wygląda ten zestaw śmiesznie, bo niedźwiedź zdecydowanie za mały do tego. No i dobra, jesteśmy na polu. Brat będzie wysiewał kompost Unią, a ja dziadkiem kompofarmę. Będziemy wysiewać kompofarmę i dajemy do przodu. Na dwa robota będzie szła. Brat ma ustawione mniej więcej tego kompostu. Tak około, pff, żeby was nie skłamać, sto sześćdziesiąt ton poszło na dziewięć hektarów i zabrakło mu rozrzutnika. Czyli ile? Aż policzę sobie. sto sześćdziesiąt podzielić na dziewięć. Tyle mu wyszło. No i niech tak daje. A ja kompofarmy będę chciał, tutaj mam sto ton chyba. Tak? Dwa auta po trzydzieści i dwa, czyli cztery auta. trzydzieści plus trzydzieści plus pięćdziesiąt, sto dziesięć ton. Podzielić na pięć. dwadzieścia dwie tony na hektar? Tu trzy auta mam tylko. Może i trzy mam. Już teraz nie pamiętam, ile tu mam aut, powiem wam. sto pięćdziesiąt ton kupywałem. Podzielić na cztery. Nie, podzielić na Tak, tam mam dwa auta, to tutaj sto ton mam ponad. sto ton podzielić na pięć hektarów, dwadzieścia ton. No i hektar osiemdziesiąt dokupiłem, tam o na górze. Nowy nabytek, nie mówiłem jeszcze nikomu. Czyli no piętnaście ton na hektar możemy tej kompofarmy dawać. Więc chyba będę musiał taśmę trochę przykręcić. Bo gnoju wyszło dwadzieścia minus. Jak to działa, już nie pamiętam. Przykręcić delikatnie. No i dobra, próbujemy, zobaczymy, co to będzie wychodzić. No i dobra, ładuję. Bratuś się załadował. Kończy trzepanie pierwszego. Więc na dwa robota będzie szła sprawnie. Zanim ja się załaduję, mamy towar na miejscu, no to on już będzie leciał z yy, kolejnego ładować, więc ładowarka no nie będzie się nudziła po prostu. Dobra. Myślę, że będzie ok. A jeszcze trochę na tył wrzucimy. Albo nie, bo zanim taśma to weźmie, starczy. Zobaczymy, jak to będzie szło w ogóle. A mówili, nie ładuj pełno. To nawalił szczubem. A tu mamy kapcia? Kapcia czy tak nawalone? Oby nie kapać, bo będzie po robocie. Chyba tak nawalone, mokre. Nie, chyba mało powietrza. Gdzieś dziura musi być. No to trzeba ładować mniej. Ale nie. Taki towar ciężki, bo zobaczcie, niedźwiedź na kapciu stoi. Ja pierdykam. Grubo. Trochę dopadało. No. Niedźwiedź na kapciach stoi. To chyba w lutym wozili, tak? I wtedy padało. No waży towar, waży. Nie ma to tamto. No i dobra. Wyjdę wam pokazać, jak to wygląda, jak to leży. Brat wysiewa pierwszy kompost, ja wysiewam drugi kompofarmę. Mieszamy to. E, kwasowości mają zbliżone do siebie.
Eee, także tak to wygląda. Kompost jest troszeczkę bardziej kwaśny, niżeli Compofarma. Wymieszamy to wadersztatem jeszcze dzisiaj w nocy. Z łapami pójdzie talerzówka w wadersztacie gdzieś na około pięć centymetrów. No i resztę zrobią robotę łapy gdzieś tak na dziesięć dwanaście, żeby to wymieszać, przemieszać, żeby jak najmniejsze straty były tego azotu. Bo jakiś azot to zawiera, no zobaczcie, leży tego, nie? Podwójnie. No jest gitara, no zobaczymy, jaki to będzie miało skutek. Czy uboczny, no czy będzie rosło jak głupie zboże, tak? Nie wiem, co to posieje, czy jęczmień, czy pszenżyto. Także, no zobaczymy. Za, za talerzami wiadomo, w rozrzutniku jest więcej materiału, jeździmy też gęściej. Miejscami jest mniej, ale na szag będziemy uprawiać, więc trochę to będziemy też rozciągać. Także dziadek daje radę i nie wiem, czy będziemy go sprzedawać, bo powiem wam, że robota na dwa, bo to jest petarda, nie? Chwila, moment i zaraz pięć hektarów podwójnie będzie zrobione. Jakbyśmy jednorazowo tylko wysiewali, rozrzucali Compofarm czy kompost, no to już byśmy dawno byli na innym polu. A samemu to się jeździ, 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 no ale nie powiedziane, że nie będzie do sprzedania jeszcze. Bo nie wiadomo, jak to będzie z towarem. Na razie towar jest aktualnie niedostępny, więc no e, tylko co za słomę, więc dwa rozrzutniki są po prostu zbędne. Zobaczymy. Dajesz, misiu. A? I lecimy. Siemano! Przyjechał do mnie i biedny się popłakał, że tata go nie chciał do niedźwiedzia wziąć, nie? A? Wymodziliśmy siodełko, nie? Z bańki i z koca. I jedziemy. Jesteśmy na drugiej działce. Po rzepaku. Teraz Bartek wałek załączyliśmy. Widzisz, jak się kręci? Zobacz. A tu obroty taśmy, zobacz. A tu taśmę. Tam się łańcuchy kręcą. I rura.
Siemano, mamy noc. Godzina dwudziesta druga jedenaście i zakończyliśmy kolejne pole e, wysiewania tych wynalazków. Lewa część pola dostała Compofarm w ilości około piętnastu ton na hektar. Na tamtym polu poszło ponad dwadzieścia ton, więc nie wiem, czy dobrze, chyba może być, że niedobrze będzie, za, będzie szkodziło niż yy, dawało pożytek. No zobaczymy. No i tam poszło dwadzieścia ton kompostu, czyli dwadzieścia ton kompofarmy, <laughs> dwadzieścia ton kompostu na hektar. Tutaj lewa część pola piętnaście ton kompofarmy, prawa część pola yy, piętnaście ton kompostu, gdzieś około. Także tak to się prezentuje. Zobaczymy, jakie będą różnice. E, teraz to e, jeszcze jadę, Nikodem kończy tam działkę u brata, gdzie poszło wapno i kompost. I ja na nockę idę, na nockę, no zrobić muszę te dwie działki, bo jutro jest niedziela, jutro nie pracujemy. E, odpoczywamy, robimy dzień wolny, spędzamy czas po prostu z rodziną, wychodzimy gdzieś nad jeziorko, czy to na łódeczki, czy po prostu posiedzieć na plaży. E, bo ten okres teraz lipcowy był bardzo intensywny, jeżeli chodzi o pracę. Dzisiaj już też bym jechał do domu, ale no wiecie, no tutaj jest azot wyrzucony. No i jutro przez niedzielę szkoda byłoby, żeby to parowało, więc od razu na świeżaka jest rozrzucone pięć hektarów tam, pięć hektarów tu. Czy, no, łącznie będzie jedenaście, bo tam jest pięć z groszem i tu jest pięć i pół, czyli jedenaście hektarów musimy zrobić w dwóch kawałkach, więc myślę, że około do trzech godzin mi zejdzie. Do drugiej na pewno, nie Emil tam Nikodem jeszcze ma do robienia, także druga, trzecia w domu. Ale jutro dłużej sobie pośpię. Szkoda mi strat azotu, bo gdyby to było wapno czy co tam, no to wiadomo, że miałbym to gdzieś. No ale tutaj jest rozrzucony towar, drogocenny, bogaty w składnik taki jak azot. No i niestety, niestety prawidłowo jest to najlepiej wymieszać. Z racji z tego, że nie jest to po zbożu, tylko po rzepaku, to nie będziemy tego orać, tylko wymieszamy to właśnie Waderstadtem top-downem. Także trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku, czyli yy, nocna zmiana szoka.